Grupa Popping, która jest prowadzona przez Mateusza Dragana, przez Bigiego i trochę przeze mnie. A ja powiem krótko, popping to styl, w którym najważniejszą rolę odgrywa dynamiczne spięcie różnych partii mięśni do muzyki, połączonej z izolacją ciała i gibkością ruchów. 8 osób, które Państwo zobaczą za chwilę, prezentuje różny styl, które w jedną całość było bardzo ciężko zgrać i połączyć. Dlatego też układ, prócz zsynchronizowanych ruchów, zobaczą również Państwo solówki każdej z osób. Nad układem pracowali, tak jak wspomniałem, Mateusz i Michał. Więc przed Państwem grupa poppingowa. Brawo!
Dacie czadu. Lata flow.
Tak, Jadzia się jeszcze przebiera. Miałem nie mówić tego na głos. No tak. No dobrze, tak? No to coś trzeba wymyślić w takim bądź razie. Jest! Dobra. Brawo dla Jadzi. Nie. Jadzia zostanie modelką, bo tak szybko się przebieram. A już teraz wracamy do tańca. I przed Państwem Jadzia. I Natalia. Paweł.
Dominika. Emanuel. I Balon. I Sebastian. Jadwiga. Natalia. Paweł. Dominika. Emanuel. Michalina. Sebastian. I Bartosz. I Michalina. I wielkie brawa! To była grupa Popping.